Hejka kochani, nagrywam właśnie pierwszy odcinek mój na YouTube i będę grała, właśnie gram w Robloxa i na Robloxie gram w Adopt Me. No dobra, to jest mój dom. Ja sobie już zrobiłam tam swój pokoik. I teraz Wam pokażę wszystkie moje pety. To jest mój pierwszy pet, taki. I ten jest na razie mój ulubiony, bo jest neon, ale od koleżanki jeszcze dostanę Red Pandę i tutaj jest pokój taki ogólny dla bobasu, taki bobaskowy. No to tutaj położymy mojego Otera. Nie mam jeszcze ogólnie na niego nazwy, bo się z nim tradowałam o różne rzeczy, ale ogólnie byłoby mi miło, jakbyście <laughs> dali mi flypeta na chwilę, a ja bym go wam oddała, bo będę chciała zrobić tajną bazę. No dobra, więc wychodzimy z domu. Czekajcie. Dobra, ja sobie robiłam ułatwienie. Mam bardzo mało kaski, tylko 7, bo wydałam na ogólnie, no te wszystkie rzeczy kosztują drogo, a miałam bardzo mało pieniążków. Więc idziemy, ja się teraz teleportnę do tam koło prezentów, więc teleportuję się już. Ja ogólnie nagrałam na tablecie i po prostu stworzyłam sobie kanał, bo miałam taką ochotę. No, dobra, już się teleportnęłam. I teraz będę się tradowała z różnymi osobkami. Na przykład z tym gościem, bo ma fajnego peta bardzo. Mi się bardzo podoba. Albo z nim. Kurde, nie mogę na niego naciskać. Albo z nim. I jakby co, to niedługo może tam dostanę jakieś dobre. O. A, zdeclinował, słabo, słabo. Ale no dobrze. No dobra. No to ja wam teraz pokażę mój dom i będę ogólnie na tym odcinku go budowała. Tylko będę musiała jakby razem z peta mojego jakby tam przybierać i tak dalej, i tak dalej. Na razie nie mam żadnych ogłoszeń co do peta. I jeszcze wam pokażę, co się z kimś potradowałam. Na przykład tutaj mam samochód i takie koło, ale tego koła nie widać. Tutaj nic nie mam. Petsów miałam bardzo dużo, ale no, lepiej wolę się potradować. Takie mam wózki, takie mam jedzenie.
A nie tradujcie się jakby za to jajko, bo będziecie na pewno myśleli, że to jest jakieś jajko, że się z tego wykluje coś. Nie, z tego się nic nie wykluje. Takie mam toysy. Dobra, teraz idziemy do domu się umyć. Dobra. Ja już sobie idę. Ogólnie bardzo się stresuję, bo jeszcze nigdy nie nagrałam odcinka na YouTube. Ale coś mnie tak naszło, bo stworzyłam przed chwilą u siebie kanał. Więc wpadajcie właśnie na mojego YouTube'a i polubiajcie filmy i dawajcie obserwacje. No dobra, to ja już idę. Fajna ciukcia. Ktoś tutaj za mną idzie. Gostek. Mam słabą widoczność, więc jak będzie biało czy coś, to się nie martwcie, że po prostu mnie nie widać. Czekajcie. Odbieram pieniążki. O, mam 27. Super nice. Pokażę teraz Wam, jak mój dom wygląda tak na zewnątrz. On wygląda coś w tym stylu. I do niego właśnie wchodzę. Ale chyba za chwilę sobie stworzymy imprezę na rozpoczęcie nowego domu. No dobra, to tak jak tutaj widzicie, to tutaj jest pokój dla Bobaska. Co on potrzebuje? On potrzebuje się umyć, ale ja myślę, żeby przypadkiem łazienki nie zrobić na dole. Nie wiem, jakoś tak inaczej jest. O, i tutaj jest mój pokój donatowy. Tutaj będzie pokój dla peta, taki mały, ale no, warto, żeby był. Teraz będziecie słabo widzieć, bo jest naprawdę biały ekran. No dobra. Jedynie jeszcze, dobra, już się umył. Kurde, nie mogę go wziąć. Nie mam samego neona, więc jak się będziecie, to mam nadzieję, że się ze mną potradujecie o neona. Ja wam dam samochód neona i coś tam jeszcze. Ale jeszcze dzisiaj wieczorkiem nagrałam odcinek na YouTube. Jak nagrywam, po prostu jak nagrywam Traditions. <laughs> No i tak. Na początku myślałam, że sobie kupić ten dom. Dobra, miałam stworzyć imprezkę. Chyba się przebiorę, bo jakoś tak dziwnie wyglądam. Party. Nie. Czekajcie. O, dobra, teraz lepiej widać. O. Dobra, będą ludzie widzieli. Ju. Dobra i party.
Teraz to się będzie next. Okej, okej. O, ja mam ogólnie nie taki dom. O, tylko że na komputerze, a teraz nagrywam na telefonie. Więc idziemy. Dobra, po prostu nie chce mi się chodzić. Więc pojadę. Dobra, jedziemy. Mam takie niebieskie autko, szkoda, że nie mogę zmienić koloru. Więc no tak. Dobra. Jezu, coś się zepsuło w aucie. Nie wiem co. Dobra. I wychodzimy. Mój pet. O, właśnie miałam się jeszcze przebrać. Dobra. To się przebieram. No dobra, to poczekajcie. Sama już zapomniałam, jak się to robić. Kurde, co za gość! Zobaczcie, <laughs> co on zrobił. Dress up. Dobra, to nie to, to nie to, to nie to. To. Takie bluzki. Weź, jakaś ładna. Może taka. No dobra. Bo nic nie stać mnie, nie mam robuxów na razie. Może takie czarne spodenki. No dobra. I włosy. Zmienię może o na te. Tylko chwila, skasuję o te. No dobra. Jest git. Back. Krzyżyk. Mam ogólnie tam wcześniej jeszcze zapisany jakiś strój. O, dobra. Ktoś się chce ze mną potradować. Dam mu samochód. Co? Jaki kupi? Mam wrażenie, jakby coś mi się działo właśnie na baranach. I to jest jakiś człowiek. Chyba, a nie. To mój kok. <gasps> Albo czasami tak mi ludzie siadają. O dobra, lepsza ostrość. I ogólnie miałam raz fly peta, ale kiedyś koleżance powiedziałam kod i mi go po prostu zabrała. Kiedyś. I nie zmieniłam go. Chodzę jak robot. Ej, kto popił mojego peta?
No dobra, ale też będą jakby co odcinki, jak gram też w horrorowe gierki, więc się nie martwcie, że tylko <laughs> też będzie Adopt Me. Albo też piszcie w komentarzach, czy tam jak są dostępne, czy tam coś, to piszcie. O, dobra, tam, o to. Jaki głupi. O, możemy jeszcze za żyrawkę się potradować, co wy na to? Dobra, tak średnio mi chyba pokazał. Nie wiem, czy to mi. Dobra. Coś ten... Nie wiem, jakiś tłumie się zagubiłam przez chwilę. Coś mi siedzi właśnie na baranach, wiedziałam. Czekaj, ja go wezmę. On mnie chce dodać do familii. Drop. Uciekam od niego, to jest jakiś, <laughs> nie wiem, dziwny człowiek. I teraz idziemy na kemping. Czekałam, aż mi się pokaże kemping. Dobra, widzimy się, jak już tam dojdę. Dobra, ja już dotarłam. I idziemy na kemping. Ej, coś wam pokażę, taki trendzik, żebyście nie musieli wydawać pieniędzy. Zobaczcie, tu jest taki domek, co nie, jeśli ja chcę tam wejść, to muszę zapłacić. Czekaj, jakiś gostek mi blokuje wejście. Trzeba zapłacić, żeby tam wejść, co nie? Ja tyle nie mam. No ale po co wydawać pieniądze? Jeżeli można zrobić tak. I na przykład mój tam zwierzaczek tam sobie leży. No dobra, ktoś chce się potradować, to się tradujemy. Za małkę nie opyla mi się, bo to jest neon. On ma takiego tego, damy mu tego. Oj. No dobra. O, dobra, dobra, dobra. Jednak dajemy trochę więcej. Przykład zdeclinował. A też mi się bardzo podobają o te namiociki. Czy o te. Tylko nie wiem właśnie też, jak je można zamknąć. O, dobra. Zamknęłam. <laughs> Już się dowiedziałam. Dobra, później mojego peta stamtąd uwolnię. I teraz zobaczę, ile mam pieniędzy. Czekaj, nie widzę. 59. Dobra, to możemy iść w sumie do domu. Mój pet tam sobie i tak będzie leżał całą noc. Dobra, to idziemy do domu i widzimy się, jak ja już dojdę. Dobra, ja już doszłam. I wchodzimy do domku. Dobra, ktoś się chce potradować. To się tradujemy.
Coś jeszcze dasz? Może flypeta? Nie. Nie opłacało mi się, bo miałam ogólnie te pety, tylko że na innym koncie, więc no nie chcę ich. No dobra, mam do odebrania 20 coinsów. Fajnie, fajnie, fajnie. I możemy zrobić... I pokój dla dziecka ogólnie jest już zrobiony, jeszcze tylko dywanik za 20 zł. Będzie super. Możemy się zacząć robić o ten pokój. Więc edit home. Kurde. Edit. Dobra. I stół. Szukamy stołów i stoły były na living room. Baby, baby. Czekajcie, za chwilę do Was wracam, jak je znajdę. Dobra, ja już znalazłam. Są dywany, kurde, nie, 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 nie chcę. Albo może. A to moja koleżanka, jakby co, tylko jej nie będziecie słyszeli. O Jezu, jaka ona jest chamska. <laughs> Okłamała mnie. No dobra, będzie. Ona powiedziała, że ona nie ma żadnych ride petów. Co? Jak tak można? Miałam jeszcze dać. Dobra, tradujemy się. No, dawaj, dawaj mi. Dawaj. Dobra. Pff. Nie, nie, nie. Daj coś jeszcze, daj coś jeszcze, dam coś jeszcze. Spoko. Dawaj, traduj, traduj się. Declinowała. No to goodbye. Czekajcie. Chcę wyrzucić z domu. Ale nie mogę. No idź, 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 ja tu nagrywam. No dobra, nie przejmujmy się ją i szukam stołu. Dobra, nie chce mi się nacisnąć, nie wiem, co się dzieje. Mam czasami takie zacinki. Więc idę na górę i pomyślę, co mogłabym tutaj zrobić. Ale jeszcze nie wiem. Pokażę Wam, co jest najdziwniejsze w łazience. <laughs> Półki do kitchen. XD. Dobra, schodzę sobie na dół. Pyk, pyk, pyk.
No dobra, nieważne, naciskamy home. Tylko ona stąd wyjdzie. Please, please, please. Dobra, tyle mam kaski. Git. Dobra, ja sobie wychodzę. Mam nadzieję, że się do mnie nie steleportuje. I idziemy się potradować. Ale zresztą po co ja to robię? Mogę zrobić przecież tak, tak, tak i jest. Będę szybciej tam. No dobra. Ja nie przyjmuję, niestety, przepraszam. Co się dzieje? Jakaś zacinka. Co? Ona sobie stworzyła imprezę? Wychodzimy. To się zacięło, mówię wam. Czekajcie. Za chwilę wracam, bo muszę coś naprawić w tablecie, ale już to naprawiłam. Tylko za późno powiedziałam. A już wiem, nie można się teleportować. Dobra. Dobra. Niestety nie idę do mojej koleżanki na imprę. Uff. Dobra, jestem, się chcę potradować. Też chcę mieć taką lamę. Please, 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 please. No, potradujmy się z tobą. Dobra. Chyba nikt już nie chce się ze mną stradować. Więc idę na chwilę do szkoły. A zresztą, nie. Chcę wam coś też pokazać. To ja pójdę tą drogą. A i powiem wam, że wpadajcie też na mojego TikToka. Nazywam się Dom z Papieru 50 ileś, nie wiem. Pokażę na pewno na następnym... O, tam szła moja koleżanka. Pokażę wam na pewno na następnym tym filmiku. Więc ja już wchodzę tam do domu. Ten filmik co najmniej będzie trwał pół godzinki. Coś w tym stylku. Dobra. To ja idę do domu. Pam. W takich, co nie, w takich małych, standardowych domach. Nie wiem, dobrze, że jest otworzony dom. Co nie, w takich małych, standardowych domkach. Jezu, Jezu, jak tu jest serduszkowo. Nie mogę na to patrzeć. Jak się ma flypeta, to się bierze na przykład flypeta. Uznajmy, że ja wezmę sobie no peta tego. Czekajcie. Wezmę sobie tego peta, uznajmy. I wezmę sobie do jeżdżenia na przykład ten wózek. Kurde. I on sobie na tym siada. Pokażę wam taką tajną bazę. Kurde, wyszłam.
Coś nie mogę. Dobra, i co nie, uznajmy, że... Dobra, nieważne zresztą. Uznajmy, że jestem tutaj i bierze się tak peta i na przykład bierze się, naciska tam z drugiej strony i jak ma się fly peta, to się naciska fly i masz tam sobie, tworzysz swoją tajną bazę. Fajne. O Jezu, mój pet umarł. <laughs> A też będę nagrywała, jak gram też w inne gry na Robloxie, więc się nie martwcie, że tylko Adopt Me. No dobra. Więc to chyba na dzisiaj tyle. Wpadajcie na mój kanał i na TikToku, i na YouTubie. Zapraszam Was bardzo serdecznie. No i pa pa, następny film dzisiaj wieczorem. Pa!